To ja teraz pozwolę sobie przekazać głos Pawłowi Klimczewskiemu. Wygłosi prelekcję pod tytułem Prawdziwa tragedia narodu polskiego dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy walka z COVID dziewiętnaście. Przypominam, że Paweł Klimczewski również był jednym z pierwszych ekspertów, którzy po prostu powiedzieli ludziom prawdę, być może wielu osobom też w ten sposób ocalił życie. Analityk, socjolog, współautor książki Fałszywa pandemia, krytyka naukowców i lekarzy, która, jak wspominał dzisiaj poseł Włodzimierz Skalik, wyszła już w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku. Dziękując panu Pawłowi, przekazuję głos.
Dzień dobry, witam wszystkich. Jeszcze raz dziękuję organizatorom za kontynuowanie tej pracy. Poproszę o prezentację, bo o tej książce powiedzmy, bo ona ma bardzo symboliczne znaczenie. Jeżeli można prezentację na ekran dla naszych widzów. Sprawa ma dość zabawny początek, bo na przełomie lutego i marca wiodący wydawca na rynku polskim dla swojego specjalistycznego serwisu analizy danych zamówił u mnie raport, co właściwie się dzieje. No ja bardzo szybko się owinąłem i dostarczyłem raport, który zaczynał się od słów, że w stosunku do ubiegłych lat, wiosna, zima i wiosna dwa tysiące dwudziestego to jest bardzo niski poziom zgonów z powodu bardzo łagodnej zimy. I tak dalej. Tam było jeszcze kilkanaście stron z dokumentacją z Instytutu Euromomo, taki Europejski Instytut Monitorowania Śmierci z kilkudziesięciu krajów. I oczywiście po tym mailu nastąpiła cisza. Nie, nie wydrukowano mi tego, nie zapłacono. A więc ja to opublikowałem w mediach społecznościowych. Bardzo szybko spotkaliśmy się, bo wiosną już z wydawnictwem, tutaj Fundacja Osłuchowa oczywiście i panowie posłowie, pan Skalik i pan Braun się znaleźliśmy, ponieważ nikt nie chciał drukować tych moich danych, a wydawnictwo szykowało bestseller, książkę, w której główne światowe autorytety w sprawach medycyny, epidemii i tak dalej wypowiadały się, natomiast nie było autora polskiego. Nikt nie chciał się w takim wydawnictwie <laughs> ujawnić ze swoją wiedzą. I przypominam jeszcze raz, że epidemiologia jest nauką społeczną, a nie medyczną. Zajmuje się ilościami, liczbami, a nie przebiegiem klinicznym poszczególnych przypadków. Ta książka ukazała się już w, dwudziestym, w połowie chyba czerwca i wkrótce za samo wklejenie jej okładki na serwisach społecznościowych w ułamku sekundy zamykano konta automatycznie. Tam nie było żadnej dyskusji. To już systemy informatyczne mediów społecznościowych były tak wytresowane, że prezentacja tej okładki była zbrodnią. Ja umieściłem tą okładkę wczoraj.
I powiem szczerze, nie byłem pewny do końca, czy ona przetrwa noc, ale jest, jest, dzisiaj rano była, więc tutaj możemy powiedzieć, że te nasze pięć lat nie jest zmarnowane, tak? Możemy rozmawiać publicznie, nie, nie blokują nam w tej chwili kont. Jak większość tutaj obecnych wie, ja obecnie demaskuję wszystkie bzdury związane z globalnym ociepleniem, ale ten dorobek covidowy jest i króciutko, nie będę długo, bo tu sprawa jest prosta. To tytułem wstępu tylko, żebyśmy wiedzieli, struktura wieku demograficzna Polaków. Zapamiętajmy z tego slajdu tylko, że najwięcej jest czterdziestolatków. Najwięcej w Polsce jest czterdziestolatków i to jest klucz do pierwszego dowodu, jaki już się pojawił dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego marca. Sprawa wygląda w ten sposób, że gdyby ten wirus był bardzo taki śmiercionośny, jak to się mówi fachowo, zjadliwy, no to by zabierał wszystkich. Jak wpada zaraza, to nie pytał wiek, tak? Natomiast w przypadku tego wirusa oficjalne dane ze strony Ministerstwa Zdrowia, ja po prostu wykonałem taką, pan doktor mówił, że oni dzisiaj tych danych nie mają, ale ja je mam, bo oni codziennie publikowali na stronie i ja to codziennie skanowałem nie tylko do Excela, ale print screeny mam wszystkie, więc w wielu woluminach, także to wszystko jest. Mamy tutaj wiek zmarłych w Polsce na tym slajdzie dolnym. No i proszę Państwa, kształt tego wykresu. Gdybyśmy mieli, i tam jest raptem kilkadziesiąt przypadków było chyba pod koniec marca, bo tych osób umierało jedna, dwie, potem trzy dziennie i tu do liczb. W Polsce dziennie umiera tysiąc czterysta osób średnio, bo to jest kraj trzydziestoparomilionowy, człowiek żyje siedemdziesiąt parę, osiemdziesiąt lat, dzielimy te dwie liczby, otrzymujemy tą liczbę tysiąc czterysta. Z czego kilkaset, około czterystu, na choroby właśnie tutaj, które pan doktor omawiał, związane z niewydolnością układu oddechowego, czyli wszystkie związane z grypami, przeziębieniami, zapaleniami płuc i tak dalej. W szczycie naszej epidemii, która zaraz to pokażę, była w kwietniu dwudziestego roku, na te choroby, na, na kowida umierało osób kilka dziennie. Kilkaset w dalszym ciągu codziennie umierała na inne rodzaje wirusów, gryp i bakteryjnych, zakażeń, natomiast o nich nie było mowy i nikt ich nie ratował. I ten wykres, gdyby była epidemia, ten dolny wykres powinien być odwrotny. Po lewej stronie powinniśmy mieć więcej osób wśród czterdziestolatków, a mniej ludzi starszych, których z populacji jest po prostu mniej. Tu miałem jeszcze bardzo mało danych, bo tych, od początku marca tych zgonów mieliśmy bardzo mało, ale tej samej nocy przyszły dane z Wielkiej Brytanii, przyszły dane z Wielkiej Brytanii, gdzie Brytyjczycy walczyli z wirusem już od początku roku, bo oni już w Sylwestra zaczęli umierać na kowida i mieliśmy sto osiem przypadków. Ten rozkład Czyli podobieństwo tych dwóch wykresów pokazuje, że ten patogen niczym absolutnie się nie różnił od średniej wypadkowej wszystkich chorób w populacji brytyjskiej, a poprzedni wykres polskiej. I z dnia na dzień, gdy tych zgonów przybywało, mieliśmy tylko potwierdzenie, potwierdzenie, nudne potwierdzenie. Czyli po dwudziestym którymś marca było jasne, że nic się nie dzieje, że nie mamy żadnej epidemii. Tak jak dzisiaj na konferencji prasowej powiedziałem, ja miałem taką płonną nadzieję wtedy, że no te, te dane docierają do decydentów i tak dalej, i że za chwilę to wszystko się skończy. Nawet przestałem już robić zapasy kaszy, prawda, na, <laughs> bo wtedy byliśmy w takiej sytuacji. Natomiast y, akcja się rozkręcała. Zbliżała się Wielkanoc, zamknięto kościoły. Y, ja szybko wyjąłem swoje y, oprogramowanie, które pisałem kilkanaście lat wcześniej do marketingu, y, takiego, to się nazywa marketing wirusowy właśnie. Chodzi o rozpowszechnianie się plotek celowe przez agencje marketingowe i robi się to, i to identyczny jest mechanizm, stąd moje kompetencje w tym zakresie. I szybko te dane o zgonach podłączyłem, znalazłem wzór na, ten, na tą pseudoepidemię. Prognozowałem tam dwudziestego któregoś marca na podstawie trzech czy czterech zgonów dziennie, że dojdziemy na trzeciego kwietnia ze zgonami siedmioma, ośmioma. No i to się codziennie nudnie sprawdzało, sprawdzało. I w międzyczasie też obserwowałem, co się dzieje w Europie. To mamy, na tym wykresie nic nie widać, bo nic się nie dzieje. To są, proszę Państwa, proste linie z wyjątkiem dwóch, trzech krajów. To jest cały rok dwudziesty, odchylenia od średnich zgonów we wszystkich państwach europejskich, Euromomo. Po prostu nuda. Nic się nie dzieje. Tymczasem telewizory szaleją. Tony trupów, pamiętamy tą narrację. I tutaj mamy bodajże Hiszpanię i podobny przykład Włoch. Łączyło te dwa kraje to samo. Oni starszych ludzi przeziębionych w bardzo podeszłym wieku. Przypominam, Hiszpania i Włochy jako jedyne mają nadwyżki demograficzne wśród osiemdziesięciolatków. Są to wyżej demograficzne lat trzydziestych jeszcze, pokoleń Mussoliniego i Franco. Z tamtych wojen nadwyżki demograficzne w czasach wojennych władza kazała rodzić i mamy i tych osiemdziesięciolatków zawożono autobusami, dosłownie ciężarówkami do przepełnionych szpitali zakaźnych. A z takiego szpitala to nawet człowiek w naszym wieku nie wychodzi bez uszczerbku, a co dopiero tłumy. I to są te dwa kraje. Tam jeszcze Szwecja się wyróżniła, ale to nasi dziennikarze śledczy napisali o tym książkę. Oni po prostu zostawili tych chorych w domach opieki społecznej bez opieki. Yy, Szybko zorientowałem się, że to nie ma nic wspólnego z medycyną i zacząłem obserwować yy, życie polityczne i gospodarcze. To jest z dziesiątego kwietnia graf ruchu tankowców płynących z ropą do Chin.
To jest po prostu eksplozja importu chińskiej ropy za bezcen, ponieważ cała zapaść na zachodzie spowodowała, że ceny ropy padły nawet do zera. Te złoża łupkowe dopłacały, bo to płynie samo i trzeba to pompować. I Chińczycy brali to za bezcen i wozili do siebie. I już wiedziałem, że to nie chodzi o sprawy medyczne. No to jest nasza tab- moja tabelka wtedy z tego modelu epidemiologicznego. Tam w szczycie yy, na początku kwietnia trzydzieści zgonów, potem coraz mniejsze liczby, jeszcze po tygodniu piętnastego kwietnia duża liczba dwadzieścia cztery, ale od tego momentu zaczęły spadać, co oczywiście nie powoduje, że zaczęły spadać liczby zakażonych. I to jest klucz. To był największy taki yy, numer, który wykonano, ponieważ sytuacja z zakażonymi i z umarłymi jest podobna jak w oblężonej twierdzy. Ja powtarzam tę analogię, bo ona jest bardzo prosta i, i dokładnie na ten temat. Bombardujemy jakieś miasto, tam się ludzie bronią, ileś osób, jeden granat zabija, jednego czterech rani, no i codziennie mamy jakieś jeden, dwa, trzy pogrzeby, natomiast tych dziesięć dwadzieścia rannych codziennie oni leżą w tym szpitalu i drugiego dnia mamy czterdzieści, trzeciego sześćdziesiąt, czwartego osiemdziesiąt, zakażonych przybywa. I oni zajmują coraz to nowe łóżka w szpitalu. Natomiast i gdy mierzymy ten testem, to ich przybywało, przybywało do końca roku, no bo to zakażenie się rozszerzało, ale zakażenie zupełnie nieszkodliwe. Także dziesiątego kwietnia byliśmy po tak zwanym katarze, bo dla paru osób w starszym wieku skończyło się to śmiercią, ale to nie miało znaczenia z tym, jaki to był patogen, a dla całej populacji zwykłym sezonowym zakażeniem. Za ten slajd zamykano wszystkie konta ludziom, którzy publikowali to. To jest udział zgonów na COVID w latach dwadzieścia dwadzieścia jeden, to jest to fioletowe, natomiast te czerwone to wtedy już mieliśmy sto osiemdziesiąt pięć zgonów nadmiarowych. Tu pokażę jeszcze na, w, drugi, w drugą stronę, na osi czasu, dwadzieścia lat do tyłu. Widzicie Państwo, czerwony to są faktyczne zgony. I mieliśmy w latach przed kowidem osiemnaście, siedemnaście, szesnaście duże epidemie. Tam były takie sytuacje, że we Wrocławiu były przepełnione szpitale i tak dalej. Natomiast w roku dwudziestym to jest zielona linia odzwierciedla wieloletni trend, średnią kroczącą, a ta żółta tam się lekko tam na dole y, łoży przy tych ośmiu tysiącach zgonów y, tygodniowo, y, niewiele odchylając znacznie poniżej tych lat poprzednich. Natomiast ta czerwona linia to jest, pokazuje faktyczne zgony, czyli od czerwonej odejmujemy żółtą i to, co pomiędzy czerwoną a żółtą, to są zgony nadmiarowe bez żadnego wyjaśnienia w zgonach covidowych. I chyba na tym możemy poprzestać. To jest rozwinięcie tych tylko dwóch lat z tego dwudziestolecia. To jest tragedia narodu polskiego. Jest taki raport na mojej stronie, możecie Państwo go wygooglować. Tam jest cała ta historia, tysiące wykonałem drobnych analiz i setki takich złożonych dokumentów, które są absolutnie udokumentowane wszystkim i poparte metodologią. Natomiast jeszcze już tak na zakończenie z tego okresu to rysunek mojego syna, który mówi, że musi coś narysować do szkoły, jeszcze nie zamknęli, ale narysował coś takiego.
Jednego wykresu brakuje.
Tak.
Dotyczącego grypy, a właściwie braku grypy.
Poproszę mikrofon, bo nie słyszę.
Oczywiście, wielu wykresów brakuje. Miałem wczoraj też ten wykres grypowy, tam gdzie przeglądałem archiwa, ale oczywiście zginęła grypa, która przez dwa lata jej nie było i po dwóch latach się pojawiła.
Teraz się pojawiło.
Teraz się pojawiła.
Dziękuję bardzo. Bardzo mocne wykresy, czyli to była walka z ludźmi w obronie pandemii.